Jesteśmy tutaj w ramach realizacji projektu Nauki Obywatelskiej, którą Instytut Oceanologii Polskiej Akademii Nauk realizuje w połączeniu z Centrum Nauki Eksperyment. Nauka obywatelska to jest taka starsza siostra nauki klasycznej, która jest realizowana przez ludzi nie będących naukowcami. W przypadku tego projektu mamy do czynienia z badaniem ilości mezoplastiku na plażach bałtyckich. Mezoplastik to, jest, to są takie cząsteczki plastiku, których jeden z wymiarów jest nie większy niż pięć milimetrów. Można je dostrzec gołym okiem, znajdujemy je w piasku, budujemy mapy rozmieszczenia tego mezoplastiku i na podstawie tych map jesteśmy w stanie wytyczyć tak jego źródła, czyli sposób, w jaki sposób ten plastik dostaje się do środowiska morskiego, jak i dystrybucję, czyli w jaki sposób prądy morskie, naturalne procesy przenoszą ten plastik po polskich plażach. Ma to służyć zbudowaniu zarówno świadomości u tych młodych ludzi, którzy biorą udział w projekcie, jak również stworzeniu jakichś sposobów zarządzania tym plastikiem, zarządzania gospodarką odpadami i działaniem zakładów przemysłowych, które są źródłem tego mezoplastiku w środowisku.
W ramach projektu IMPETUS zorganizowaliśmy warsztaty grupowe, podczas których odwiedzaliśmy plaże w różnych częściach bałtyckiego wybrzeża i dzięki temu zebraliśmy znaczącą liczbę oznaczeń. Cieszymy się, że liczba naukowców obywatelskich rośnie i że te warsztaty zachęcały młodzież do dyskusji z naukowcem. Dzięki wypracowanym w trakcie trwania projektu IMPETUS materiałom edukacyjnym oraz szerokim zasięgom, program nauki obywatelskiej może być dalej kontynuowany i rozwijany.
Jest to wspaniała inicjatywa. Uczniowie mają możliwość spotkać się z naukowcem i przeprowadzić badania właśnie na plaży bezpośrednio. Więc dla nich to jest pewna nowość i tutaj mm, nasz naukowiec się wypytuje, zadaje pytania, więc myślę, że oni są bardzo zainteresowani. Mieszkamy w ogóle w tym regionie, więc jak najwięcej takich informacji dotyczących Morza Bałtyckiego jest ważnych dla nich.